Cześć, mam na imię Daria, jestem trenerką personalną i spotkasz mnie na co dzień Fitness for Life w Rzeszowie. Aczkolwiek jeżeli jesteś z całego świata, z całej Polski i byłabyś otwarta na ewentualną współpracę online, to również się dogadamy. Ale najpierw kawa. Napijmy się spokojnie kawy, herbaty, wody, czy co tam chcesz. A ja w tym czasie udostępnię ekran, żeby przedstawić prezentację na temat wypalenia zawodowego. Bo owszem, żeby doszło w ogóle do wypalenia, to trzeba najpierw płonąć. Ale czy wypalenie wiąże się z niechęcią chodzenia do pracy, z depresją, że ci się nic nie chce, że już ci na tym nie zależy? Czy samo to upoważnia do rozpoznania wypalenia zawodowego? Zacznijmy od tego, kto jest najbardziej narażony na wypalenie zawodowe. Teoretycznie każdego z nas może spotkać coś takiego, no bo coraz częściej jest presja i ciśnienie, żeby zarabiać jak najwięcej pieniędzy, żeby nie brakowało na chleb, żeby nie brakowało na opłacenie rachunków. Straszą w internetach, że coraz młodsze pokolenie będzie miało coraz niższe emerytury, więc coraz więcej ludzi rzuca się w wir pracy, więc coraz częściej, coraz więcej osób z roku na rok doświadcza wypalenia zawodowego. Aczkolwiek najbardziej narażone na wypalenie zawodowe są osoby ambitne, osoby, które na co dzień spędzają czas ze sobą i nie mają do kogo zwrócić się o pomoc. Przede wszystkim, jeżeli takie osoby wychowały się w rodzinach, w których zamiast rozwiązywać ewentualne konflikty czy problemy, to uciekano się w alkohol, w słodycze, ewentualnie rozwiązywano takie problemy krzykiem, zamiast posłuchać dziecka. Jeżeli twoja bliska osoba mówi, że cię nie chce znać, nie chce cię widzieć, albo że cię nienawidzi, że cię wyzywa od szmat, no to taka osoba potem traci poczucie własnej wartości, nadrabia to wszystko nauką, żeby w przyszłości być jeszcze lepszym członkiem rodziny, żeby no cały czas chodzi z tym swoim poczuciem winy, że to może ta osoba jest niewystarczająca, czy coś takiego. No i potem taka osoba wyrasta na świetnego, najlepszego studenta, na obiecującego młodego pracownika.
No i oczywiście wiąże się to też z tym, że te osoby biorą na siebie często za dużo, ponad swoje możliwości. Często nawet łamią procedury, że robią więcej niż powinny robić w pracy. Często wyręczają innych kolegów, współpracowników, by po prostu uciekają się w wir pracy, żeby po prostu nie myśleć o swoich krzywdach doznanych, o złamanych sercach, o wykluczeniu z rodziny, o tym, że ktoś coś powiedział złego na ich temat, więc praca jest poniekąd ich lekiem na zło świata, na traumę, na stres. Takie osoby jak za dzieciaka prosiły o pomoc, bo chciały po prostu, żeby ktoś ich wysłuchał, no to często te osoby były odrzucone. Więc sobie zakodowały w głowach, że proszenie o pomoc, o wsparcie, o wysłuchanie, czy po prostu spotkanie się na zwykłej kawie to jest oznaka słabości. Więc te osoby zaczynają postępować w drugą stronę. Czują silną potrzebę pomagania innym, często kosztem siebie, że stawiają innych na pierwszym miejscu, a siebie na ostatnim. No dobrze, wypalenie zawodowe zaczyna się niewinnie. Często dzieje się tak, że jeżeli przez długi czas robiłaś wszystko w pracy, tak wszystko perfekcyjnie, na tip-top i w ogóle, to potem przychodzi taki okres, że coraz mniej ci zależy, więc robisz coraz mniej, zasłaniasz się, że się źle czujesz, bierzesz sobie na przykład urlop na żądanie albo zwolnienie lekarskie i to nie musi być koniecznie symulowanie choroby. Może cię naprawdę boleć głowa, może cię naprawdę boleć brzuch, możesz naprawdę mieć inne tam zaburzenia. Coraz gorzej śpisz, uciekasz się w jedzenie albo w ogóle tracisz apetyt. To jedni, każdy reaguje na stres inaczej. Jedni po prostu czują potrzebę zjadania, bo w ten sposób uspokajają się, czują chwilową ulgę, ale zaraz znowu rzucają się w jedzenie, bo to, co zjadły, im nie wystarczy i może zaspokoiły głód taki fizyczny, ale nie emocjonalny. Czują taką pustkę w sobie.
Poza tym rzeczywiście coraz częściej chorują, coraz częściej potrzebują lekarza, choć wstydzą się tego, bo to przecież oni powinni pomagać. Jeżeli jesteś też lekarzem, to pewnie słyszałaś takie określenie, że lekarka, a prosi o pomoc. Nie. Więc no, lekarze często są zostawieni sami sobie, a bardzo dużo młodych lekarzy, którzy dopiero zaczynają pracę w zawodzie lekarza, zaczynają się specjalizować w konkretnej dziedzinie, to bardzo, bardzo często w powiatowych szpitalach są zostawieni sami sobie, muszą robić samodzielne dyżury i nie mają do kogo się zwrócić. Ewentualnie mogą się poradzić starszego specjalisty poprzez telefon, ale to nie to samo, kiedy jest drugi doświadczony lekarz obok. Jeśli chodzi o emocje, o radzenie sobie z emocjami w kontekście wypalenia zawodowego, no to na początku robią się super bohaterami. Jak ktoś się ciebie zapyta, jak się czujesz, to świetnie, świetnie, ale w głowie masz taką nerwicę, ale po prostu tego nie powiesz, bo żeby nie wyjść na tą słabą. Często też wspierasz innych, ale siebie nie wspierasz. Może ci wmawiasz sobie, że z tobą wszystko w porządku, ale nie dopuszczasz do tego, że ty też jesteś człowiekiem. Często uciekasz się w samotność i na przykład jeżeli chce ci się płakać, to boisz się swoich łez i nie masz ochoty wtedy z nikim rozmawiać, uciekasz w kąt, idziesz do łazienki. Po prostu nie chcesz, żeby ktoś cię widział, jak płaczesz, jak też czujesz się bezsilna. No ale jak już na dłuższą metę się robi to nie do wytrzymania, nie do zniesienia, no to bierzesz coraz częściej urlop na żądanie, zwolnienie lekarskie. Po prostu inni zauważają, że coś jest z tobą nie tak, ale po prostu dalej idziesz w zaparte i nie chcesz pomocy, nie chcesz łaski. A zdarza się, że coraz częściej popełniasz błąd i prędzej czy później może się to odbić na twoim zdrowiu, na firmie, w której pracujesz, na innych, którzy mają zaszczyt pracować z tobą, chcą ci pomóc, ale ty tego nie chcesz. Ty nie chcesz pomocy, bo długo nie otrzymywałaś pomocy.
No dobrze, jak już omówiliśmy ogólnie, co się dzieje w tym wypaleniu, to teraz krok po kroku, a w tej prezentacji jest aż 12 kroków do wypalenia. Co się dzieje najpierw? Jesteś superbohaterką, niczym z gier komputerowych, z komiksów, z filmów, z bajek dla dzieci. Jesteś taką, starasz się być najlepszą, że jesteś jakby omnibusem i po prostu udowadniasz sobie, że niczego ci nie trzeba do szczęścia, że ty wszystko zrobisz sama. Co dalej? Więc bierzesz na siebie coraz więcej obowiązków. Nawet jeżeli potrzebujesz odpoczynku, no to wydaje ci się, że praca też jest poniekąd formą odpoczynku. Często pomagasz innym, zaspokajasz potrzeby i oczekiwania innych, ale nie wiesz, jakie są twoje potrzeby, nie wiesz, jakie są twoje oczekiwania, więc wolisz się dostosowywać do kogoś, zamiast stawiać siebie na pierwszym miejscu. Zaniedbujesz siebie, zaniedbujesz własne potrzeby i po prostu nie dopuszczasz do siebie myśli, że ty też możesz potrzebować czasem pomocy. Jeżeli do tej pory brałaś udział w zawodach biegowych, jeżeli do tej pory chodziłaś na siłownię, regularnie się ruszałaś, ale dostałaś nową pracę, a w tej nowej pracy to musisz często zostawać po godzinach, no to po prostu przestajesz znajdować czas na swoje ulubione aktywności, tylko całe twoje życie polega jedynie na pracy. A jeżeli ktoś z troski, bo widzi, że coś już jest nie tak, że chce ci pomóc, może doradzi ci pójście do psychologa, ale ty sobie mówisz, po co mi psycholog, po co mi terapeuta, po co mi jakiś coaching? Przecież to ja powinnam pomagać, a nie. I po prostu ty zaprzeczasz temu, wyśmiewasz tamtą osobę, która chce dla ciebie dobrze. Ty sobie mówisz, co ludzie powiedzą, jeżeli już zapiszesz się na terapię. No i potem po jakimś czasie wycofujesz się z życia społecznego, skazujesz siebie na samotność, a to najgorsze, co możesz dla siebie zrobić, to jest właśnie to izolowanie się, znikanie ze społeczeństwa. Po prostu tym bardziej, że jest coraz więcej możliwości pracy zdalnej i nie masz na co dzień kontaktu z ludźmi, tylko przez telefon, przez laptopa, przez media społecznościowe. Po prostu tak jakbyś nie istniała w życiu społecznym, tylko siedzisz zamknięta w czterech ścianach Zaczynasz się zachowywać inaczej, że robisz się coraz bardziej drażliwa, ale może ci się wydawać, że może taka już byłaś, ale nie, kiedyś byłaś radosna, ale te wszystkie doświadczenia, jakie ze sobą niesiesz, ten symboliczny krzyż, który każdy niesie ze sobą, to w mniejszym lub bardziej stopniu przepracowany wpływa na teraźniejszą ciebie. I dochodzimy do stadium depersonalizacji. Czy wiesz, co to jest depersonalizacja? Ze zjawiskiem depersonalizacji można mieć do czynienia głównie wśród lekarzy, bo lekarze mają pacjentów, nie? I jak młody lekarz, na przykład, jak młody lekarz traktuje pacjenta jako człowieka, że dużo z nim rozmawia, bo początkujący lekarze to zawsze najbardziej się starają, są bardziej dostępni ludziom i po prostu chcą autentycznie pomagać, nie? Ale po kilku latach pracy w zawodzie dochodzi do czegoś takiego, że pacjent nie jest już dla lekarza człowiekiem, nie jest już dla lekarza pacjentem, tylko jest po prostu, że tak powiem, przypadkiem klinicznym. Lekarze jak rozmawiają ze sobą, to często mówią nie o osobach, tylko o przypadkach, o kolejnej chorobie do wyleczenia, o trudnych pacjentach. Ale to dlatego, że na studiach często uczą młodych lekarzy wiedzy teoretycznej, jak leczyć choroby, ale niekoniecznie jak rozmawiać z ludźmi, jak rozmawiać z pacjentami. I nic dziwnego, że potem, że jest ta depersonalizacja, że po prostu dochodzi do znieczulicy. Również nie tylko wśród lekarzy, ale też wśród osób, które na co dzień pracują z ludźmi, takimi jak właśnie trenerzy personalni, instruktorzy fitness, psychologowie, psychoterapeuci, coachowie, czy też modne ostatnio zawody jak social media manager albo osoby, które działają prężnie w branży MLM. Niestety, ale depersonalizacja może w mniejszym lub większym stopniu dotyczyć i ciebie, także żebyś miała tego świadomość. No właśnie, lekarze traktują pacjentów jako przypadki kliniczne, ale sami też nie czują się sami nie czują się lepsi, że mają taką pustkę w głowie, że jak do tej pory tłumili w sobie te wszystkie emocje, tłamsili to wszystko w sobie, bo nie mogli spokojnie porozmawiać, nie mieli możliwości bycia wysłuchanym, więc no po prostu zamykają się na to, że coś się z nimi dzieje też nie tak. No i często wypalenie zawodowe, szczególnie te ostatnie stadia, to się wiążą z depresją. No i często też mogą uciekać się w próby samobójcze, czy tam często nieudane i lądują w szpitalu psychiatrycznym i to są osoby, które po prostu długo nie prosiły o pomoc, a na tą pomoc zasługiwały i <clears throat> no i po prostu to jest, jak to powiedzieć, no pod koniec tego wypalenia jest tak, że po prostu już ci nie zależy, że już masz na to wszystko wyrąbane, że niech się dzieje co chce, nawet jeżeli zostaniesz wyrzucona z pracy albo sama się zwolnisz, to już po prostu jest ci kompletnie wszystko jedno. Raz jeszcze, najgorsze, co możesz dla siebie zrobić, to skazać siebie na samotność. Także kochana, nawet jeżeli też jesteś trenerką i lekarką tak jak ja, to proszę ja ciebie, nie jesteś infolinią i od razu, żebyś wiedziała, że nie pomożesz wszystkim na świecie na siłę. Ktoś mądry powiedział, że jeżeli chcesz pomagać innym, najpierw pomóż sobie. Jeżeli czujesz, że chcesz z kimś pogadać, no to znajdź taką osobę, która cię wysłucha. Może to być twoja siostra, twoja mama, jeżeli macie ze sobą bardzo dobre kontakty. Może to być twoja przyjaciółka. A jeżeli szukasz profesjonalnej pomocy, to w dzisiejszych czasach to nie jest wstyd, żeby udać się do psychologa czy psychoterapeuty. Bardzo dużo osób, z którymi miałam zaszczyt robić kurs na trenera personalnego czy na instruktora fitness, to często one zostały trenerami personalnymi właśnie, bo odkryły nowe powołanie, bo to nie był ich pierwszy wyuczony zawód, tylko też po drodze zrobiły jakiś inny zawód. Często też te osoby były po psychoterapii, ponieważ po prostu chciały pomóc najpierw sobie, a potem stanowić dobry przykład dla innych. Także jeżeli ty chcesz naprawdę pomagać innym, jeżeli też jesteś trenerką, no to sama też dbaj o siebie, pomagaj innym, rozpisuj im plany treningowe, bądź przy nich, ale też po prostu dbaj też o siebie. Sama też chodź na treningi, sama też sobie dbaj o dietę i tak dalej.
I jeżeli czujesz, że wewnętrznie, że się nie wyrabiasz ze wszystkimi obowiązkami, to naucz się delegować. Właśnie z tym delegowaniem to mają wyzwania osoby, które prowadzą firmy, które są kierownikami, które też są odpowiedzialne za innych pracowników. Bardzo dobrym pomysłem jest też robienie przerw, że oczywiście nie tylko chodzi mi o przerwy w pracy, ale też na urlopy. Oczywiście nie ma co odkładać urlopu na przyszły rok, tylko po prostu jak masz urlop, jak czujesz, że potrzebujesz, no to po prostu go wykorzystaj. Masz też, na etacie zazwyczaj ma się 4 dni urlopu na żądanie, także mówi się, że urlopy na żądanie nie są mile widziane, ale po prostu jeżeli czujesz wewnętrznie, że potrzebujesz mieć weekend o jeden dzień dłuższy na przykład, no to nie jest wstyd poprosić o taki urlop. I absolutnie nie porównuj się z innymi. To, że jedyną osobą, z którą możesz się porównywać, to ty sama sprzed roku, sprzed 10 lat, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas ma inne zobowiązania, ma inną historię. Możesz ewentualnie się inspirować innymi, od których masz zaszczyt się uczyć, ale broń Boże, nie porównaj się z tymi osobami. A gdybyś potrzebowała porozmawiać ze mną, gdybyś potrzebowała fachowej pomocy pod kątem rozpoczęcia treningów, bo ja aktualnie zajmuję się, pracuję z początkującymi kobietami, które stawiają pierwsze kroki na siłowni bądź wznawiają treningi po długiej przerwie. Również zapraszam osoby, które są przedsiębiorcami, które na co dzień dużo siedzą w pracy i chciałyby po prostu czuć się lepiej w swoim ciele. To znajdziesz mnie na Instagramie i na TikToku pod nazwą Twoja Trenerka Daria. Możesz do mnie napisać maila na twojatrenerkadaria@gmail.com, a możesz też wejść na stronę dariajędrzejewska.pl, pobrać bezpłatnego e-booka, który ci się przygotuje na start zdrowego stylu życia i tak dalej. A tymczasem super, że jesteś.